Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj spełniam swoje marzenie. Dzisiaj tak proroczo zapowiem, że trafię dzisiaj z tej skrzynki taki nóż motylkowy. To jest jedyny typ noża, którego nie trafiłem w CS-ie, a trafiłem już wszystkie, albo mi się wydaje, że trafiłem wszystkie, bo nie przypominam sobie noża innego, którego nie trafiłem, a który nie jest nożem motylkowym. Miałem karambity, parakordy, nomady, skeletony, wszystko już miałem i nie miałem tylko jednego noża. Ale że skrzynki, które mógłbym kupować, a które gwarantują mi nóż, to kosztują niestety po 10 albo po 11 zł, bo to są skrzynki Breakout. Ze skrzynek Spectrum i ze skrzynek Raptide i z tych skrzynek najnowszych, koszmarów, coś tam czar, no to jestem w stanie dropnąć też chyba motylkowe, aczkolwiek one są jeszcze drogie. Jedynie Spectrum mi się wydaje, że jest jedyną opłacalną skrzynką, bo jest i MK fajna, i Akacz jest fajny, ale to już... Akacz. Ale to już wam mówiłem w innych odcinkach, także dzisiaj otwieramy 30 skrzynek za kwotę 450 zł, widzowie. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie po sobie komentarz, że jestem popierdolony. I co? Odpakujemy sobie wszystko. Coś tam różowego już przelatuje, także jest cień szansy, no jest cień szansy, że dzisiaj będzie dobry opening. Mam jakieś takie lepsze przeczucie, nie wiem dlaczego. Tak, wy też chyba też tak macie, że czasami się budzicie i mówicie, kurwa, dzisiaj jest ten dzień, nie? No to właśnie ja mam dzisiaj tak, że dzisiaj jest ten dzień. A Koben z StatTraku Factory New 4 zł kosztuje. Druga skrzynka. 5-7 Capillara, niestety.
Przestańcie. Jest łatwiejszy sposób na zdobycie skinów. Jest Keydrop. Super. Wow. Keydrop. Wymarzone skiny. Bliżej niż myślisz.
I pierwszy fioletowy dzisiaj, szkarłatne tsunami. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni. Liczę, że będzie chociaż jeden czerwony item. To jest tak, że liczę, że chociaż jeden. Bo dawno nie miałem. Różowy, ale paskudztwo, ja pierdolę. O Jezus, ile to kosztuje? 48 zł. Takie gówno? To może giveaway dla widza na odcinek? Wyślijcie swoje trade linki w komentarzu. Jakbyście dotarli do tej minuty, to wyślijcie swój trade link w komentarzu z pierwszą literką i ostatnią literką swojego niku na YouTubie. I to chodzi o to, że wysyłasz trade link i te dwie literki. To zapobiegnie temu, że ktoś po prostu wchodzi na odcinek i kopiuje link, rzuca i myślisz potem, że wygra. Nie, to ty wygrasz, jeżeli dobrze zrobisz. Także zobaczymy, może dostaniesz tego Spektruma za... Spektruma. No tamto, za 4 dychy. Plusk! Dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam, już tych skrzynek otworzyłem miliony. Proszę, koska dla widza. Akowe, nice.
Tu był potencjał, jeżeli jeszcze nie wiecie albo wiecie, no to ten skin ma swój potencjał kolorystyczny, może być niebieski liść na samym środku w StatTraku Factory New i to od razu zmienia cenę przepotężnie. Ale wypadł mi najgorszy możliwy stan, czyli... Znaczy float, znaczy pattern. Chujowy wyszedł po prostu. Plusk. Równie chujowy. Też patternowy skin, ale nie zwracam tak na niego za bardzo uwagi. Przelatują. To samo. Ale Factory New, więc coś tam powinien oddać. Pewnie nie dużo, ale coś tam powinien se machnąć. <laughs> Poważnie to samo. To kurwa wygląda identycznie. Tak, identycznie. I to są lekkie zużycie i lekkie zużycie. A nie mogłoby tak wypaść, jeżeli już był taki zbieg okoliczności, to nie może wypaść na przykład dwa noże motylkowe? Fejdy na przykład? Mega. Dobra, już mniej więcej połowa openingu za nami. Plusk. Very nice, very nice. Dajcie nam Akacza, USPK. Coś takiego, coś takiego. Plusk. Jeszcze jest wiara, bo jeszcze połowa skrzynek. To nie jest tak, że to już jest koniec. Nie? Gdybym otwierał tylko 20, no to już by był problem. Bo przy 20 to już bym ten opening kończył za 3 skrzynki, czyli te i jeszcze dwie. Nice. Xiangliu. To jest field tested, więc teoretycznie lepsze niż ta MK, więc może będzie więcej warte. Cholera wie. No nie, 26 zł, ale przynajmniej oddało za skrzynkę, nawet za dwie. Nie ma tragedii. Ten różowy w StatTraku Factory New jest drogi dopiero. Leć. Standard. I ostatnie 10 skrzynek, jeżeli dobrze liczę. Kurwa. Obrzydlistwo. Kapilara. Sandaż. Ah. Tam już było coś dobrego. Okej, Scar 20 plan. Plan jest trafić Butterfly'a. Kolejny plan. Ale te itemy to się zdarzają seriami. Zobacz, jak pluski trafiały, to pluski. Potem znowu te plany, potem digle. To samo. To teraz powinno być już całkowicie coś innego. Teraz powinno być coś czerwonego. Czuję, że to będzie uspik field tested zwykły. Kapilara jednak. I co? Jak jedna kapilara była, to teraz musi być druga. Plusk. Ostatnie 6 skrzynek i naprawdę liczę na coś dobrego. No kurczę, to już powinno się dla mnie zdarzyć. To już powinni dać. Okej, jeszcze 5.
Bardzo ładnie. <laughs> Ah, szkarłatny tsunami, co za szrot. Jeszcze zostańcie chwilę, bo ja będę te itemy kontraktował. Gdyby nie poszło faktycznie, to skontraktujemy, spróbujemy zrobić tego shotguna, tylko że w fajnym paternie. O, właśnie tego. Tylko że w lepszym patternie. Ten już jest chociaż taki zielony liść, więc już blisko celu, ale tu potrzeba nam niebieski. A Kopen. Nam się zdarzył na samym początku openingu i teraz jest drugi dopiero. No dobra, ostatnia skrzynka, a nie trzeci tam był. Ostatnia skrzynka i... Proszę. Niby człowiek wiedział, a jednak się łudził, nie? No dobra. Nie, na tego shotguna nie zrobię jednak kontraktu, ale z niebieskich, z fioletowych, bo tego shotguna po prostu przemielę. Wrzucę te skrzydłowe, jakieś takie właśnie badziewne skiny. Tego składaka w sumie mogę wrzucić, brata mogę wrzucić. To, no dobra. Szczerze nawet nie wiem, czy na plus. Zobacz, ile kosztuje. 26 zł. Wrzucimy jeszcze to. A, to wszystko akurat wrzucę, bo to akurat będzie na zero. I... O, widmowy mąciciel. Nawet całkiem spoko itemki się potrafiały po takim upgrade'zie. Wydaje mi się, że jestem na plus. 38 zł. W sensie nie z openingu oczywiście, ale tu 38 zł, tu 26, tu 45, tu 28, to zawsze taka stówka gdzieś tam jest, gdzieś tam siedzi. Czy opening mam uważać za udany? Oczywiście, że nie. Czy warto otwierać w CS-ie? Oczywiście, że nie. Ja to robię, bo robię to dla was, no i dla swojego lekkiego uzależnienia. Także przypominam, łapeczka w górę, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek, dziękuję wam bardzo serdecznie za poświęcony czas i do zobaczenia do nexta.